Jesteśmy w sercu Wielkopolski, w Grabowie nad Prosną, w firmie Profi. Co jest wyjątkowego w Profi? Ludzie. Całe mnóstwo wyjątkowych ludzi. Na przykład Tomek. Pracuje tutaj od dwudziestu jeden lat. Przechodził przez różne szczeble kariery. Najpierw wózkowy, potem pakownia. Dziś jest mistrzem produkcji.
W naszych ludziach cenię sobie duże zaangażowanie i to, że mimo nawału pracy potrafią stworzyć fajną atmosferę.
Albo rodzina Sitków. Pani Ania Sitek pracuje w Profi od wielu lat. W Profi od wielu lat pracuje także jej mąż, Sławek, który zajmuje się utrzymaniem ruchu. A od niedawna także ich syn, Kamil. A takich osób, które pracują tu bardzo długo, jest o wiele więcej.
Magda jest po to, żeby było wesoło. Karolina siedzi cicho i się uśmiecha. No i jest nasz Krzysiu. Krzysiu jest naszym rodzynkiem, rozpieszczanym przez wszystkie kobiety.
I wielu z nich znalazło tu miejsce, w którym mogli się rozwijać. Atmosfera rzeczywiście rodzinna. Chyba niewiele jest w Polsce takich firm. Ale to, co mnie urzekło w tych ludziach, to ich pasja i podejście do wykonywanego zawodu. Wkrótce miałam się przekonać, jak dzięki tej pasji tworzą domowy smak produktów Profi.